Jesteśmy dzisiaj w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Kutnie. Jest to kolejne już miasto, które odwiedzamy razem z maestro Waldemarem Malickim w ramach cyklu warsztatów muzycznych poświęconych młodzieży ze szkół muzycznych. Panie Waldemarze, dlaczego tak rozchwytywany, tak zajęty muzyk jak pan chce, znajduje czas, żeby poświęcić młodym, nikomu nieznanym muzykom w małych miastach Polski na warsztaty muzyczne?
W zasadzie to już nie daje się aż tak bardzo rozchwytywać, coraz mniej się daje rozchwytywać, ponieważ już się nagrałem w życiu bardzo dużo. Teraz interesują mnie tylko wybrane elementy życia muzycznego. Natomiast kiedy gram z moimi kolegami młodszymi ode mnie jakieś 40 lat, albo i więcej, no to mam naprawdę poczucie własnej siły i tego, że mogę od nich wymagać czego tylko, co tylko uważam za właściwe i mogę rządzić. To jest jedyne miejsce na świecie, w którym naprawdę ktoś mnie słucha. I to mi się strasznie podoba, tym bardziej, że przekazuję moim kolegom pewne umiejętności, wydaje mi się, oraz nastawienie, które potem będzie dla nich niezwykle istotne w normalnym życiu koncertowym, kiedy spotkają impresario jakiegoś albo partnera, który będzie musiał z nim nagle zagrać i ten partner będzie na przykład niezdolny. Więc ja biorę na siebie na przykład taką rolę.
Kameralistyka i możliwość gry dzieci lub śpiewu w zespołach jest chyba najbardziej rozwijająca, dlatego też biorąc pod uwagę autorytet mistrza, pana Malickiego i oczywiście jego popularność, chyba nie ma nic lepszego, co możemy zaoferować naszym uczniom.
Te warsztaty dużo nas nauczyły. To było dziwne, bo zazwyczaj graliśmy je tak przeciętnie. Graliśmy je, zupełnie inaczej patrzyliśmy na nie, a kiedy zagraliśmy je z panem Malickim, wszystko się zmieniło, bo pokazał nam, że możemy patrzeć na te utwory zupełnie innymi oczami.
Chciałbym w przyszłości być muzykiem i myślę, że to jest dla mnie bardzo dobre doświadczenie, kontakt z innym muzykiem, dzięki któremu możemy się nawzajem czegoś nauczyć.
Z takim panem jak pan Malicki naprawdę warto po prostu uczestniczyć w takich warsztatach, ponieważ one bardzo wzmacniają tak jakby naszą motywację po prostu do dalszego rozwoju.
Jakie plany na przyszły rok? Bo to już jest drugi cykl warsztatów organizowanych, finansowanych przez Fundację PZU przy Pana udziale, za co dziękujemy. A jakie plany na przyszły rok? Znów kolejne 5 miast, czy troszkę inna formuła?
Nie wiem, w międzyczasie po niektórych z naszych spotkań zgłosiły się inne szkoły zainteresowane bardzo, bo im się to bardzo spodobało i też chciałyby, żeby ich dzieci miały tego typu przeżycie muzyczne z kimś, kto nie boi się Historii muzyki, tylko po prostu traktuję muzykę jak kogoś bliskiego, jak coś, co nas otacza i czym możemy manipulować w zbożnym celu. Więc kto wie, czy nie powtórzymy tego samego, skoro okazuje się, że w Polsce jest tyle ludzkiego entuzjazmu, pracowitości i takiej cudownej zachłanności na muzykę.
Myślę, że na tych warsztatach nawet tak zauważyć można, że najważniejsze jest jednak muzykowanie. Tu pan Malicki, myślę, że swoją osobowością, swoją osobą to nam prezentuje wszystkim, że najważniejsza jest muzyka i czy kariera będzie później się rozwijać, czy się nie będzie rozwijać, to najważniejsze jest tworzenie, kreowanie na scenie. Nieważne, co by się działo, trzeba po prostu grać, cieszyć się z tego i myślę, że pan Malicki jest taką osobą, która nam to uświadamia i nam pomaga to zrozumieć.